Wykaż, że kwadrat liczby naturalnej albo jest podzielny przez trzy, albo przy dzieleniu przez trzy daje resztę jeden. Ponieważ mam tutaj rozpatrywać podzielność przez trzy, to liczbę n naturalną mogę zapisać na trzy sposoby. Albo że liczba dzieli się przez trzy, albo że liczba przez trzy, przy dzieleniu przez trzy daje resztę jeden, albo że liczba przez trzy przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. I każdą liczbę da się w ten sposób zapisać, że albo się dzieli przez trzy, albo daje resztę jeden, albo daje resztę dwa. I teraz każdy z tych trzech przypadków muszę rozpatrzeć i w każdym z tych przypadków wyjdzie mi jedna lub druga sytuacja, czyli albo, że liczba jest podzielna przez trzy, albo, że przy dzieleniu przez trzy daje resztę jeden. Oczywiście kwadrat tej liczby. Czyli ponumeruję, to jest pierwszy, pierwsza możliwa sytuacja, druga możliwa sytuacja, trzecia możliwa sytuacja, czyli teraz rozpatruję pierwszą. Kwadrat liczby, czyli n kwadrat, to jest trzy k do kwadratu, czyli dziewięć k kwadrat, czyli trzy razy trzy k kwadrat. A to oznacza, że jest to jakieś trzy t, gdzie t należy do naturalnych, czyli liczba jest podzielna przez trzy. Druga sytuacja, n kwadrat, ale tym razem to n to jest liczba, która przy dzieleniu przez trzy daje resztę jeden, czyli dziewięć k kwadrat dodać sześć k dodać jeden. Wyłączam z tego, co się da, trzy przed nawias, czyli mam trzy k kwadrat dodać dwa k i za nawiasem dodać jeden. To jest jakaś liczba t naturalna, czyli mam trzy t plus jeden. Czyli przy dzieleniu przez trzy mamy resztę jeden. Co oczywiście pasuje, no bo reszta jeden może być, albo tak jak w pierwszym przypadku jest podzielny przez trzy. No i zostaje trzecia sytuacja, ostatnia, że mam liczbę, która przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa, czyli trzy k plus dwa, dziewięć k kwadrat, dodać podwojony iloczyn, czyli dwanaście k i dodać cztery, czyli dziewięć k kwadrat plus dwanaście k i to czwórkę rozkładam na trzy plus jeden, także mógł trzy wyłączyć przed nawias. trzy k kwadrat dodać cztery k i dodać jeden i za nawiasem plus jeden. Czyli przy dzieleniu przez trzy mamy resztę jeden. Czyli znowu to jest ta sytuacja z resztą jeden. Innych możliwości nie ma, wszystkie sytuacje rozpatrzyłem, co należało wykazać. Kolejne zadanie, tym razem nierówność niewymierna.